Zwycięzca zawodów powiatowych z 2007 roku, tor drugi OSP Pałecznica, pretendent niewątpliwie do miana jednej z
Ja sobie przybliżyłam.
Ja też.
najlepszych drużyn w powiecie
Czerwoni nasi, nie?
Tylko ciemno mi jest.
lubartowskim.
Ja widzę coś te.
Do dyspozycji tych jednostek najlepszy nieoficjalny jak na razie wynik w konkurencji sztafeta pożarnicza. Wynik ten wynosi 63,5, a uzyskali go Nowa Wola. Bardzo ładnie technicznie pokonana przeszkoda, ściana i tutaj błąd zawodnika z Pałecznicy sprawił, że Firlej minimalnie będzie lepszy.